Owady stanowią większość gatunków zwierząt żyjących na Ziemi, a jednak niewiele o nich wiemy. No wiemy, że są pożyteczne i takie, których specjalnie nie lubimy, no ale to jest po prostu taka już nasza cecha. Ale warto się przyjrzeć tym owadom. Są naszymi sąsiadami. Często żyją tuż obok nas. Oczywiście wiem, że można o owadach rozmawiać wiosną, latem, jesienią, a zimą. No właśnie, co zimą robią owady? Dziś Państwa i moim gościem jest pan profesor Stanisław Czachorowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, pan jest entomologiem, czyli badaczem owadów. Jest pan z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. No ale przede wszystkim, i tutaj muszę znowu się zwrócić do naszych słuchaczy i widzów, że jest pan człowiekiem niezwykłym, bo poza wykładami na uczelni, poza popularyzacją, popularyza- popularyzuje pan zresztą wiedzę o owadach w bardzo różny sposób. Dzięki panu mam przepiękne pamiątki. To jest już pamiątka sprzed lat, czyli piękna butelka z chruścikami. To trzymam ją jako przepiękną pamiątkę. To wszystko są dzieła pana profesora. Tutaj jest z pięknym takim, to, to ćma jest chyba, o ile dobrze pamiętam.
Tak, motyl nocny, czyli ćma, zawisak,
Ach, zawisak, dobrze. I jeszcze mam trzeci, przepiękny. O, coś takiego.
a to ważka.
To tak jest. No i w związku z tym wiem, że również pokazuje pan te swoje dzieła. Co więcej, one są ozdobą różnych lokali, ba, na, właściwie są na wszystkich kontynentach już. No a poza tym jeszcze maluje pan te owady na dachówkach, na cegłach, na różnych rzeczach. No właśnie po to, żeby, żeby spopularyzować te owady. Ale ja sądzę, że do tych butelek wrócimy. Wróćmy w takim razie na początku do tych owadów. Co robią owady teraz zimą?
A to zależy od jakie owady pytamy. Różne są. Jedne w stadium diapauzy czekają na lepsze czasy, na to, że będzie ciepło.
No śpią, po prostu śpią.
Ale to jest tak, bo jedne w, w, w stadium jaja, czyli trudno powiedzieć, że, to, że taki owad śpi. On się jeszcze, że tak powiem, nie narodził, nie wyszedł z, z osłonek, ten rozwój embrionalny trwa, jest spowolniony. Inne, ten okres no, spania, diapauzy, czyli przerwania czynności życiowych, na przykład w postaci larwalnej. Mogą być nawet wmrożone w lód. Niektóre gatunki znakomicie radzą, radzą sobie z e, kryształkami lodu, żeby one się w komórkach nie e, tworzyły. Inne w stadium poczwarki, no to jest takie stadium przejściowe i tutaj ta diapauza dobrze e, wypada, a jeszcze inne w postaci owada doskonałego. Ale
Ale zauważyłem, przepraszam panie profesorze, że kiedy nie było jeszcze śniegu, to w miejscach, gdzie dziki pod dębami ryły, tam no, poszukiwały właśnie żołędzi, to tam jakieś właśnie takie chyba larwy poruszały się.
Bo to jest tak, schować się, żeby nie być zjedzonym, czyli czy to w stadium jaja, larwy, czy poczwarczki, czy, czy owada doskonałego, ale owady zimą też są aktywne. Nawet na śniegu możemy spotkać chionobionty, nazywane też kronobiontami, psychrobiontami, czyli związanymi z siedliskami zimnymi, ale niektóre są bardzo aktywne. Na przykład moje ulubione owady wodne to w tym okresie zimowym dokazują no, całą parą, bo
O!
woda nie zamarza, mogą być aktywne, mniej może jest drapieżników, ale to, co jest ważne, do wody wpadły liście jesienią, dużo materii organicznej. Na tym pojawiają się bakterie i grzyby i to jest znakomity pokarm. Gdybyśmy więc tak ucho przystawili do rzeki, może mniej do jeziora, ale w, w, w jeziorze również, to byśmy usłyszeli taką wielką ucztę, zajadanie. Jedne gatunki rozdrabniają, czyli rozgryza, rozgryzają liście, martwą materię organiczne, drapieżniki są aktywne, czyli gdybyśmy chcieli sprawdzić, co owady robią zimą, to w wodzie są bardzo aktywne. Ta chłodna woda im nie, nie przeszkadza. Ba, są gatunki, które mogą być nawet wmrożone w lód, nic im się nie dzieje i potem lód rozmraża się, roztapia, one wracają do e, aktywności, ale również w glebie są aktywne e, owady. Niektóre schodzą e, głębiej. Wtedy, kiedy, tak jak teraz mamy za oknami śnieg, to, to jest tak jak pierzynka, która przykrywa ściółkę, glebę i niejako e, nic tam złego się nie dzieje, mogą być aktywne. A te owady zimowe wychodzą na śnieg przy odpowiedniej pogodzie, nawet przy temperaturze minusowej, powiedzmy do minus dwóch, są aktywne. Im jest oczywiście trudniej, bo są to organizmy zmiennocieplne, a więc ich aktywność uzależniona jest od temperatury. Na ogół owadów zimą nie widzimy latających, ale są takie specjalne muchówki, które potrafią latać, nawet jeśli jest w okolicach zera, no może nawet minus jeden, to nie wiem, ale w okolicach zero tak. Nam jest zimno, a one są na tyle sprytne, że potrafią rozgrzać mięśnie i latać. Większość natomiast nie fruwa, dlatego że jest zbyt zimno. Tak jak chruściki, które możemy spotkać od listopada do grudnia na, na śniegu, Chaetopteryx, możemy polską nazwę podać jako szczeciowłos, mają skrócone skrzydła, bo, bo przy takiej niskiej temperaturze i tak nie polecą. Więc możemy tu obserwować o takich e, krótkoskrzydłość czy bezskrzydłość, czy klasyczne takie owady z rodziny, z rzędu wojsiłek, pośnieżek, który na śniegu gdzieś tam się porusza. Często są to gatunki, które wychodzą z gleby no, na taki spacer, często na rozmnażanie. Można powiedzieć, że jest to wygodny moment na rójkę, na rozmnażanie, bo nie ma drapieżników. No, tak do końca nie ma.
A, no.
Są i takie aktywne i, i wśród bezkręgowców możemy na śniegu na przykład pająki spotkać.
Tam, gdzie jest życie, to zawsze to coś ciekawego się pojawi. Zatem owady są aktywne.
A w tej ściółce, a w tej ściółce, bo tam jest przecież ciepło, bo jest ta pierzynka śnieżna i jeszcze właśnie te liście, które tam gniją, czyli jest względnie ciepło.
Póki nie przemarza, no to nawet niektóre bezkręgowce schodzą niżej, e, ograniczają swoją aktywność, są w stanie takiego odrętwienia. E, niemniej e, są aktywne na śniegu takimi korytarzami gdzieś tam spod konarów, e, spod korzeni, wykorzystują na przykład nory gryzoni, są owady związane z, e, korzystają z tej martwej materii albo jako pasożyty, więc jeśli gryzonie są aktywne, widzimy jakąś tam nornicę czy może innego gryzonia, który aktywny jest zimą, no to w tej norze, również z tej nory wychodzą owady. Mo- możemy się wybrać w taką pogodę jak dzisiaj, kiedy niebo jest pochmurne, kiedy noce są w miarę ciepłe, bo jeśli jest niebo bezchmurne, noc jest bardzo...
No to wypromieniowanie, tak, oczywiście.
Tak, noc jest bardzo mroźna, to one są nawet za dnia mniej aktywne. Pod drzewami, bo są to gatunki, które odżywiają się, żyją na drzewach, na drewnie, w martwym próchnie, w dziuplach moglibyśmy szukać. Czyli zimą życie nie, nie znika, ono gdzieś jest, albo utajone, albo gdzieś skryte, mniej aktywne, zwłaszcza jeśli chodzi o bezkręgowce i te organizmy zmienno cieplne, ale zawsze coś możemy znaleźć, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać.
Ale panie profesorze, ale mówi pan tutaj o owadach, które żyją w, właśnie w lesie, w ściółce, pewnie gdzieś pod korą, no tam, gdzie jest odrobinę cieplej. Ale przecież są owady, które no, żyją w pobliżu nas. No, my pamiętamy jeszcze z dzieciństwa pewnie ćwierka, świerszczyk za kominem naszej chatki stróż. No, chatki teraz nie mamy, ale kiedyś właśnie te świerszcze i inne owady towarzyszyły nam wręcz powszechnie. A i dziś niestety w domach mamy te owady, które no, stale się koło nas kręcą. No chociażby w łazience często bywają tak zwane y, rybiki. Nie wiem, czy to jest dobra nazwa, może, może nie.
Rybik cukrowy, tak.
Tak, rybik cukrowy.
Są gryzki.
Y, bywają takie, które nam przynoszą z, ze sklepu, na przykład w jakiejś kaszy czy w mące, no i potem one nam się zaczynają rozmnażać. Niestety trzeba tę kaszę czy mąkę często wyrzucić. A więc tych owadów koło nas, nawet teraz zimą, mamy naprawdę sporo.
Są to gatunki synantropijne, takie, które no, przystosowały się do życia w środowisku stworzonym przez człowieka. Ten świerszcz domowy to gatunek synantropijny, ale on już niestety wyginął, dlatego że mamy zbyt doskonałe mieszkania. Nie, nie mamy szpar, nie mamy okruchów leżących na podłodze czy na polepie, kiedy, czyli już nie usłyszymy chrząszczy, chyba że no, ktoś ma hodowlę praktycznie Populacja chrząszczy, tfu, świerszczy domowych wyginęła w, w chatach. Są tylko w terrariach, w ogrodach zoologicznych, tam gdzie hoduje się je na pokarm. Razem z nimi wyginęło sporo gatunków, które w domach były. Ja pamiętam dom drewniany babci, kiedy i wołki zbożowe, i jakieś tam e, mączniki, młynarki się pojawiały.
Tak.
Wiele, wiele, wiele różnych. Teraz mamy zbyt doskonałe, równe ściany, mało szpar, nie ma drewna. Jak, jak są meble drewniane, to one są wysycone tak dużą ilością impregnatów, że tam żadne kołatki, nie korniki, tylko kołatki czy inne chrząszcze drewnojady nie będą. Nie ma więc takich.
Ale na przykład, panie profesorze, przepraszam, ale to podobnie jak z tymi, które nam zjadają te produkty zbożowe. No przecież my w tej chwili zamykamy często w słoikach, tak zwanych tisofach, no tam im się ciężko dostać. Zamykamy to w pojemnikach plastikowych, często hermetycznych. No wobec tego one mają no, mniejszą szansę życia w naszym pobliżu.
Oj, ciężko się żyje, ciężko się żyje, a na dodatek jeszcze my owady zjadamy. Możemy na przykład spotkać biedronki, zwłaszcza tą biedronkę azjatycką. Ona na zimę szuka szpar, ponieważ w, w mieście na ogół tych takich szpar w skałach, których praktycznie nie ma, czy w drzewach nie ma, one wciskają się w szpary między oknami. Więc czasami zimą możemy spotkać aktywne biedronki, które gdzieś tam się obudzą, ze szpar wyjdą. Kiedyś na domach były strychy.
A no właśnie, a teraz też strychów praktycznie nie ma, no bardzo rzadko się trafiają.
O chłodnym powietrzu.
To faktycznie utrudniliśmy życie tym zwierzętom, a zwłaszcza właśnie owadom. Panie profesorze, ale jeszcze jedna rzecz. W tym roku mamy dosyć łagodną zimę. Wobec tego jest szansa, że większa część owadów, no tych, które żyją na trawnikach, właśnie w lasach, w parkach i tak dalej, no będzie mogła przeżyć. No z jednej strony to jest dobrze dla, nie wiem, różnorodności środowiska, z drugiej strony źle. Już nie mówię nawet o kleszczach, no ale to nie są zaś owady, ale, ale wiele innych gatunków, no jakieś komary czy inne, no znowu będą naszym utrapieniem.
Znaczy tutaj biolog trudno powiedzieć, że powie, czy coś jest dobrze, czy coś jest źle. Na pewno będzie inaczej. Wraz ze zmianami klimatu możemy obserwować zanikanie pewnych gatunków, bo i nie przeżyją konkurencji i warunków, a inne się pojawiają z południa. Jeśli jest mróz, no to nie przeżywają te ciepłolubne, bo nie są przy, przystosowane. Wtedy jest większa szansa dla gatunków północnych. I możemy obserwować taką zmianę gatunkową, to znaczy pewne gatunki znikają, widzimy coraz rzadziej, ale na przykład modliszkę już coraz częściej widzimy. Ta przyroda, którą my obserwujemy, jest inna niż przyroda naszych dziadków, naszych ojców. Może nie w całości, ale w pewnej części na pewno tak, czyli zmienia się. To jest znakomity powód do tego, żeby obserwować nawet zimowe spacery. Myślę, że i z aparatem fotograficznym w odpowiedniej pogodzie to, co na śniegu zobaczymy, można zrobić. Są i owady bezskrzydłe, Jakieś tam skoczogonki się pojawią, jakieś chrząszcze, sporo muchówek znajdziemy. Zrobić, dokumentować. To może, mogą być oczy wielu naukowców. Nas jest niestety zbyt mało, nie możemy być wszędzie, a zmiany dokonują się tak dużo, że dobre wnioski wyciąga się tylko na dużej liczbie danych. Zatem tak zwani amatorzy, nawet przy, przypadkowe spotkania mogą dostarczyć danych, które potem możemy wykorzystać. Nawet zimą, więc przy wyjściu na spacer warto mieć oczy szeroko rozstawione, aparat telefoniczny w, w pogotowiu i udokumentować. Będą gatunki oczywiście takie, które są typowymi chionobiontami zimowymi, ale również takie przypadkowe trafią się, zginą, można to udokumentować. To samo można robić od wiosny aż do lata. Tu może powiem, że
Ale panie profesorze, sekundę, sekundę, sekundę. Załóżmy tak, dobrze. Załóżmy, że zobaczyłem taki, takiego owada, załóżmy, że nawet wykonałem fotografię. Ja przypominam, że większość w tej chwili tych nowoczesnych aparatów, tak zwanych smartfonów, ma na przykład funkcję lupa. No i wówczas to możemy zobaczyć i sfotografować nawet coś bardzo maleńkiego. Ale no dobrze, i co teraz zrobić z tym, żeby to do pana dotarło, żeby właśnie miał pan ten, ten większy zasób informacji?
naukowców jest wielu. Są różne grupy na Facebooku, w portalach społecznościowych, są strony i myślę, że dość łatwo znaleźć specjalistę, który rozpozna gatunek. Ważne jest tylko, żeby zrobić dwie rzeczy. Zanotować datę i miejsce, bo to wtedy ma, ma wartość naukową, bo zdjęcie jakiegoś owada nie wiadomo skąd, nie wiadomo kiedy, no, oprócz estetycznej informacji i wrażenia niczego nie wnosi. Na ogół w aparacie mamy od razu datę, warto zapamiętać miejsce i wtedy znalezienie specjalisty nie jest takie trudne. Internet nam umożliwia ogromne możliwości. Są nawet bardzo wyspecjalizowane grupy typu chruścikowe z całego świata. Nawet specjaliści między sobą się dopytują, a co to jest, pomagają młodszym.
Ale wie pan, teraz mi tak przyszło do głowy, że no, poszukiwanie specjalistów, oczywiście no, każdy z nas może to zrobić, ale to jest mało praktyczne. Gdyby na przykład entomolodzy stworzyli coś w rodzaju, nie wiem, bazy danych, że każdy z nas może brać udział w takim zbiorowym badaniu właśnie owadów. I że każdy może przysłać i tam będzie wzmianka o tym, że on również przysłał tę fotografię tego owada razem z danymi, razem z miejscem, gdzie to zrobił, nie wiem, dzień, godzina i tak dalej. I, i żeby to w jedno miejsce trafiało. I wtedy wszyscy entomolodzy mieliby do tego dostęp, bo tak to pana kolega, nie wiem, Kowalski we Wrocławiu ma inne informacje, pan ma inne, kolega w Rzeszowie ma też jeszcze inne.
To się nie składa. A to można by zrobić coś takiego, żeby to się składało, żeby wszyscy mieli z tego pożytek, żeby wszyscy mogli no, dowiedzieć się więcej na temat zmian w środowisku.
Owadów jest tak dużo gatunków, w Polsce około dwudziestu tysięcy, chyba nawet przynajmniej żyło, zobaczymy ile przetrwa, że nie można być specjalistą od każdego, od wszystkich owadów. Poszczególne rzędy, ba u muchówek, których jest bardzo dużo gatunkowo, nawet poszczególne rodziny. I tak jest na przykład baza dość fajna współpracujących naukowców dotyczących prostoskrzydłych, czyli tych pasikoników, świerszcz, świerszczy, ortoptera. Mają stronę aktualizowaną z charakterystyką gatunków, ze zdjęciami. Łatwo tam dotrzeć, zrobić zdjęcie. Niektóre gatunki rzadsze, ale nawet może jeszcze inaczej, nawet pospolite warto robić, bo na ogół się o nich zapomina i tylko wiemy o tych niezwykłych gatunkach, gdzie występują, a pospolitych nie. Czyli ortoptera ma swoją grupę.
Ale zaraz, sekundę, sekundę, sekundę.
Jest,
Ale jak ja zrobię zdjęcie jakiegoś owada, to ja nie wiem, czy to jest ortoptera, czy jakiś inny. Nie mam pojęcia, do czego należy ten gatunek, ale bardzo chętnie bym wziął udział w badaniu. Wie pan, istnieją takie badania, na przykład specjaliści, którzy poszukują tam komet, albo ci, którzy, którzy badają pył kosmiczny, który został przywieziony przez tą sondę Stardust. No to po prostu to się rozsyła wszystkim i tysiące ludzi, może, może nawet miliony biorą w tym udział. Albo jest na przykład taki projekt zrobiony przez Instytut, przez Instytut Fizyki Jądrowej w Krakowie, gdzie można z pomocą swoich telefonów komórkowych badać na przykład promieniowanie. No i się okazuje, że dzięki temu można zyskać ogromny detektor w skali całej Polski, a może nawet, nawet może w skali całej Europy. Więc może warto było rozważyć wśród entomologów, że, że ludzie nie są specjalistami.
jest to na pewno dobry pomysł.
Ja nie wiem, czy to jest ornitoptera, czy jakiś inny. No, owad, no chodził i tyle.
Zgoda, to jest tak, na pewno takie projekty byłyby przydatne, wymagają dużych e, nakładów finansowych, warto o to się starać.
A właśnie.
Nas, entomologów, jest niestety zbyt mało, to znaczy teoretycznie jest dużo, tylko każdy się specjalizuje w wąskiej dyscyplinie. Tu powiem tak, większa jest różnorodność owadów niż różnorodność gwiazd, galaktyki, czegoś tam innego, więc można być specjalistą czy amatorem, astronomem i to wystarczy. Z owadami jest troszeczkę gorzej, ale tu bym proponował stopnio-, stopniowanie. Są grupy amatorów czy takich miłośników przyrody i na Facebooku, i myślę, że w wie-, wielu różnych miejscach. Czyli na początek, na taki krok pierwszy, żeby ktoś podpowiedział. Ja sam dostaję różne takie zdjęcia z, pro-, z prośbą o rozpoznanie, czy to jest groźne, czy niegroźne. I myślę, że wielu entomologów tak robi. Nawet takich przyrodników nie, nie pracujących na uczelni, ale już mający pojęcie o owadach, pomagają sobie. Wspomniałem o grupie dotyczącej prostoskrzydłych. Jest na przykład grupa ważkowa.
Kilku specjalistów i sporo wolontariuszy w dobrych czasach co roku organizowali warsztaty ważkowe, gdzie można pojechać na tydzień, razem spędzić czas w terenie i nauczyć się nie przez internet, nie z książki, tylko w bezpośrednim kontakcie z fachowcem, jak odłowić, jak zrobić zdjęcie, jak wykorzystać lornetkę i nawiązanie kontaktów, a potem kontakty drogą, powiedzmy, elektroniczną, mailową ze stronami, z nadsyłaniem informacji, więcej z konkursami, kto na przykład zaobserwuje najpóźniej w roku ważkę, czyli powiedzmy taki konkurs z, z nagrodami, albo kto po raz pierwszy w roku kalendarzowym już pojawiła się chyba straszka, o ile pamiętam, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli w formie takiej zabawy.
To.
I, i to są o, o tyle fajne no, takie polowania, bo bezkrwawe. Na zasadzie nie odławiamy, żeby mieć na szpiletce tak jak to kiedyś było, ale w tej chwili ta technologia robienia zdjęć daje frajdę. Wiem, że na przykład no tu z ważkami może jest łatwiej, bo jest siedemdziesiąt dwa gatunki, czy było siedemdziesiąt dwa gatunki w Polsce, plus dwa nowe się pojawiły, siedemdziesiąt cztery to jest naprawdę wielki luksus. W porównaniu na przykład do chruścików, gdzie jest trzysta gatunków i są trudniejsze, a do muchówek to już nie mówię.
A no właśnie, panie profesorze, przepraszam, bo teraz wspomniał pan o tych, o tych chruścikach. Ja jeszcze raz przypominam piękną butelkę i właśnie z tymi chruścikami. A chruściki to są, gdzie one są? O, tutaj jest taki chru-, la-, latający taki chruścik, tak?
A ja pokażę larwę.
No, a pa, o, jak, ale, o, to teraz to...
To larwa została zrobiona przez panią Anię Mikitę dla zabawy no, w przedszkolu i dla dzieci. Robienie larwy o tyle fajnie zrobionej, że powiedzmy uszytej nóżki to z jakiegoś tam wyciora, o tyle fajnie, że nawet z, z, zostały zaznaczone odnóża analne, czyli posówki, a z rolki po papierze toaletowym zrobiony powiedzmy donek, naklej, doklejone kamyczki i zabawa w chruścikach, czyli może mieć to aspekt edukacyjny, a tu może pokażę i drugiego chruścika, już ma trochę inny domek i z, z roślin i z różnych takich dziwnych rzeczy.
Ale naprawdę pomysłowe, niesamowite. Panie profesorze, ale to jest, jak widzę te chruściki, to jest pana, no, miłość wręcz. To proszę powiedzieć, a właśnie dlaczego pan lubi akurat chruściki?
To jest kwestia przypadku. Akurat na studiach, kiedy wstąpiłem do koła naukowego, rozpoczęliśmy badania, mieliśmy robić faunę wodną, było nas kilkoro, podzieliliśmy się. No akurat pierwsze, które trafiły się w próbie, były chruściki, jętek nie było, którymi chciałem się zająć i, i, i tak zostało. Pewno to często kwestia przypadku, bo jest specjalista taki, a nie inny, który się tym zajmuje, łatwiejszy dostęp do książek. Jeśli pokazują się dobre wydawnictwa książkowe ze zdjęciami, z opisem, to one rozbudzają ciekawość u młodych ludzi. Mamy dużo książek ornitologicznych, różnego typu akcji, mamy dużo ornitologów i w rezultacie tych amatorów mamy Mnóstwo. Są osoby, które jeżdżą i chcą mieć, zrobić samodzielne zdjęcie każdego gatunku, który w Polsce występuje. Więc jak są przeloty, czy w jakieś tam inne miejsca, gdzie tych ptaków się gromadzi więcej, to ludzie przyjeżdżają, spędzają czas w, w terenie, zdrowo, bo na świeżym powietrzu.
Ale oczywiście te, te nad Biebrzą tereny, przecież to, to jest wręcz raj dla miłośników ptaków. No dobrze, a, a po chruściki też się wybierają?
Ale są, są też tak, też może nie, nie w takim stopniu, a na, ważki są większe, więc ważki jak najbardziej, motyle dzienne również.
No tak.
Chruściki tutaj są trudniejsze. W tej chwili no taka, głównie to z Finlandii, piękny atlas ze skrzydłami, bo my specjaliści rozpoznajemy gatunki po genitaliach. Na zdjęciu tego nie widać. Więc e, chyba na początku dwudziestego wieku wiem, że w Wielkiej Brytanii i Irlandii robiono taki klucz do oznaczania po skrzydłach, co też ma swoje znaczenie. A teraz e, właśnie Fin rozpoczął, piękną książkę wydał, e, robił zdjęcia wszystkim chruścikom, które tam występują i po zdjęciu można poznać. Zatem jeśli nam by się udało dokończyć to dzieło i powiedzmy w Polsce zebrać e, zdjęcia e, chruścików, przyporządkować je do gatunków, to wtedy każdy następny będzie miał łatwiej, bo ma swoje zdjęcie, porówna, będzie wiedział, czy to, czy to jest ten gatunek i, i o wiele większa frajda, jeśli wiemy, co spotkaliśmy, niż jakiś tam chruścik. A może to jest właśnie jakaś tam agrypnia, to, albo jakiś tam Oligostomis reticulata, więc można poszukać o, o tym
O matko, jak pan naprawdę te, te nazwy. Panie profesorze, przy okazji, bo też mnie bardzo fascynuje jedna sprawa. Nazwy tych owadów czasami są naprawdę zaskakujące. Ja mówię te polskie nazwy, no, łacińskie jakoś tam są na, nadawane, natomiast te polskie nazwy. Kto wymyśla takie niesamowite nazwy na, y, dla tych owadów?
naukowcy. Tylko proszę zwrócić uwagę, jeśli mamy w samej Polsce ponad dwadzieścia tysięcy gatunków owadów, no to proszę wymyśleć, to nie jest takie proste. Na początku było e, branie nazw takich zwyczajowych, ludowych, ale to dla części gatunków, które e, jakoś nam dos, doskwierają. Tym bardziej, że na przykład e, robak
No tak, jak pasikonik to pasikonik, no wiadomo, no to nic innego z tego nie będzie.
e, w dziewiętnastym wieku, jeszcze przed odzyskaniem niepodległości, była taka maniera e, nadawania polskich nazw. Stąd nie tylko uniwersytet, ale Wszechnica. Tu powstało sporo nazw takich gatunków polskich. Dziędzielewicz na Kresach, jak opisywał gatunek, oczywiście obowiązkowa nazwa łacińska, ale wtedy tworzono nazwy polskie. One może niekoniecznie do końca się przyjęły, bo są rzadziej używane i mogą wydawać się dziwne. Ale czasami się dowcipy zdarzają, to jest to kwestia próba, tu, gdybyśmy znali łacinę, to te nazwy łacińskie też by nam wydawały się śmieszne. A ponieważ nazw już brakuje, to naukowcy wymyślają naprawdę dziwne rzeczy. O, na przykład smok wawelski.
Zwróćcie Państwo uwagę, mamy gatunków milion siedemset chyba opisanych i jak tu dla martwego języka, jak wykorzystując martwy język można to wszystko opisać. Stąd kodeks zoologiczny i botaniczny mówią, że ma to być język łaciński albo przypominający łacinę. Pewna polska entomolog, badając faunę chyba pluskwiaków krajów tropikalnych, nie wiem czy Australii, czy gdzieś z tego regionu, nazwała dziwne ono. Dla nas dziwne ono, no to brzmi dziwnie, no bo przecież to chyba niemożliwe, ale dla obcokrajowca, który nie zna polskiego języka, będzie tak samo inaczej brzmiało normalnie jak potamophylax, oligoplectrum, et cetera. To samo ze smokiem wawelskim. Smok jako nazwa rodzajowa, a wawelski jako dodatek, bo są i nazwiska, są, e, próbują naukowcy nawzajem siebie e, uhonorować, więc wpisują e, jako nazwę gatunkową również e, nazwisko. Stąd tutaj możemy znaleźć w tym e, słowotwórstwie i naukowym, a jeszcze bardziej w tym e, polskim, no, wiele fajnych e, elementów, takich poetyckich.
Panie profesorze, pan też ma jakiegoś owada, który nosi pana imię lub nazwisko?
Nie, nie mam.
No to jest straszne niedopatrzenie.
O, może ktoś...
Ja nie wiem, jak entomolodzy w ogóle to robią. To chyba ma pan złych kolegów.
Nie, no to nie jest takie e, e, proste. W dziewiętnastym wieku na przykład entomolodzy, e, że tak powiem, utrwalili e, postacie demoniczne z mitologii słowiańskiej. Stąd jest dziwogłówka, topielica, świtezianka, e, co tam jeszcze mamy? No kilka takich, o, rusałka, e, czyli jakieś takie, że tak powiem, utrwalenie, coś, co z języka znika, a nam gdzieś zostanie. Więc jest tutaj no, sporo do popisu. Wydaje mi się, że dla przeciętnego zjadacza lepiej posługiwać się polskimi nazwami, tyle tylko, że warto znać te naukowe, łacińskie, bo można w każdym książce i z, z każdym się porozumieć.
A więc, proszę Państwa, od butelki, butelki wyrzuconej gdzieś w lesie, na której pan profesor Czachorowski namalował w tym przypadku chruściki, poprzez...
A ja się pochwalę, pochwalę motylem.
A, a, a no piękna butelka, no fantastyczna, a pan ma dużo takich oczywiście.
Mam, rozdaję, maluję. Na nieszczęście e, śmiecimy bardzo. W lesie taka butelka porzucona, tu akurat jest zaleszczotek e, z pajęczaków, e, jest śmiertelną pułapką, bo jeśli jest otwarta, to wchodzą do niej e, owady, czy to plastikowa, czy to e, pusz, puszka aluminiowa i giną. Zwróćcie Państwo uwagę, jak dużo mordujemy zupełnie niepotrzebnie owadów. Wchodzą tam biegacze, e, mówię o chrząszczach, żuki gnojarze. Jest to pułapka taka, potem Fauna nekrofilna, jakieś tam grabarze. Stąd zbieram w lesie, wynoszę z lasu po to tylko, żeby ułatwić życie drobnym bezkręgowcom, żeby ich bez, bez potrzeby nie zabijać, bo i tak jest, są narażone na e, chemizację rolnictwa, na monokultury e, uprawowe. Giną owady z naszego środowiska. Dla nas to będzie ogromna strata, bo jeśli zginą zapylacze, no to i, i z pokarmem, teraz wrócę na chwilę do zimy. Śnieg leży, ale tam głęboko, nawet na miejskich trawnikach, w norkach wydrążonych w ubiegłym roku czekają na wiosenne wyjście na przykład pszczolinki, lepiarki czy te samotne pszczoły. One czekają momentu, przyjdzie wiosna, pojawią się pierwsze kwiaty, będzie im cieplej i one z tych trawników z gleby powychodzą, chyba że je dziki wcześniej zjedzą. To, to się nie uda, bo w przyrodzie tak jest właśnie, że nie jest bezpiecznie, zawsze jest jakieś niebezpieczeństwo.
Panie profesorze, od butelek poprzez życie owadów zimą, z powrotem wróciliśmy do butelek i o, do ochrony środowiska i do ochrony owadów. Chyba jest tyle ciekawych, niezwykłych tematów, że mam nadzieję, że da się pan zaprosić na kolejną rozmowę, na kolejną opowieść o owadach. Bardzo serdecznie panu dziękuję. Pan profesor Stanisław Czachorowski był państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.